To on, Lucky Luke, kowboj z miasta Ciechanów. Nieustraszony, niezłomny, dba o porządek, nie zna granic.
Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym odcinku sprawdzimy, czy oryginalną baterię Makita da się odblokować, kiedy została zablokowana przez przypadek. Zapraszam do oglądania. Na samym wstępie powiem Wam, że miałem zrobić odcinek z budowy zgrzewarki do ogniw, ale transformator, który tu powinien być, przyszedł mi uszkodzony i nie ma przejścia na uzwojeniu pierwotnym. Także musiałem go odesłać i teraz będę czekał na nowy. Pewnie to chwilę potrwa. Dobra, wracając do baterii. Jak pamiętacie, na odcinku poprzednim, wyświetla się tu, zablokowałem tą baterię. Albo wiecie co? Ja wam to wszystko pokażę jeszcze raz, bo może ktoś nie widział i będzie pewnie jacyś nowi widzowie, to będą chcieli zobaczyć, nie będą wracać do odcinka. Dobra, lecimy jeszcze raz. Żonie mówiłem, że jak używa takich różnych przejściówek, tych do sekatora na przykład, żeby nie używała oryginalnych baterii, bo może się uszkodzić B M S. I ta wkrętarka się spaliła, poszedł z niej dym na tej baterii, bo mi się spieszyło i przełożyłem tą baterię. I co się stało z tą baterią? Zablokowało mi B M S-a na tej baterii. I już nie będzie działać na oryginalnych urządzeniach. Dlatego mam taką ładowarkę. W tej ładowarce się ładuje. Bez problemu. To jest taka chińska ładowarka, kupiłem ją za parę groszy. Normalnie na takich dwóch pinach jak tu jest oszustwo takie, o, to działa, ale dlatego mówię, że to jest trochę niebezpieczne, bo może uszkodzić B M S-a. Tu nawet mam taki patent, że nie wiem, czy będzie widać. Chyba widać. Domontowałem sobie do takiej przejściówki, co mam do Parkside'a. Ta już mi spadła z drzewa, ale <laughs> mniejsza z tym. Domontowałem sobie woltomierz, nie? I widzę, jak jest napięcie. I na tych urządzeniach będzie działała. I to jest takie coś. No ale szkoda mi tej baterii, jak nie wiem co. A trzy dni wcześniej właśnie mówię, że mówiłem żonie, żeby nie używała do takich przejściówek oryginalnych baterii, co zrobiłem. A ta bateria ma oryginalny B M S, ale y, kupiłem, dostałem ją za flaszkę. Y, uszkodziły się dwa ogniwa i ktoś wsadził do ładowarki i ładowarka zablokowała B M S-a, ale można to obejść i tutaj Akumariusz podpowiedział, na jednym z jego odcinków widziałem, żeby tam taką zworkę zrobić i będzie działać. Działa.
Teraz jak już wiecie, że bateria została zablokowana, widzieliście sami. Baterię otworzyłem, żeby sprawdzić, tam są takie zaczepy, będzie je za chwilę widać, czy na poszczególnych ogniwach jest napięcie. Sprawdziłem, było napięcie, zobaczcie sami. Rozkręciłem tą małą baterię, tak jak tu widać. I tak sprawdzałem sobie i tak między tym pinem a tym jest osiemnaście woltów, między tymi dwoma jest dziewiętnaście. No i tak posprawdzałem, posprawdzałem, a ciekawostka, tu jest druga bateria z niezablokowanym B M S-em. Między tym pinem a tym pinem, co tu pokazywałem, że jest osiemnaście, a cała ma dziewiętnaście, to tu jest pół wolta. No i nie wiem, próba ładowarki, no nie znalazłem tu nic takiego podejrzanego. Normalnie na tych, na ogniwach jest napięcie. Dobra, robię próbę ładowarki razem z wami, zobaczymy co z tego będzie. A jak nie, to ją przerobię, tak jak przerobiłem jedną baterię i wam przy okazji pokażę jak to zrobić. No i jest ładowarka. Jak obstawiacie? Zablokuje całkowicie tego B M S-a? Czy coś z tego będzie? No i dobra, lecimy z koksem. Nie mam innego pomysłu. Jak będzie błąd, to po chwili wyskoczą dwa światełka. A jak nie będzie błędu, to naładuję i... To akumulator chciałem powiedzieć. Ładowarkę odblokuję tego B M S-a, że będzie działał na urządzeniu. Na razie nie jest źle, bo ładuje. Mówię, po chwili powinny wyskoczyć błędy, te dwa mrygające światełka i wtedy byłoby źle, bardzo źle, bo by całkowicie zablokowało. Ale dobry znak, odblokowało mi tą baterię. Zaraz sprawdzamy na wkrętarce, której wcześniej nie działało. Niech wam melodyjka jeszcze pogra. <laughs> Nie, dobra, kończę melodyjkę, biorę wkrętarkę. Nie chce mi się szukać statywu i będzie z ręki, także może być tak średnio z tym, nie? No ale to wszystko to samo będzie co ze statywu, tylko będę miał ja utrudnienie, nie wy. No może wy też w oglądaniu tego, co ten paprak robi. Dobra, muszę to włożyć, może nogo sobie pomogę. <laughs> Dobra, pomogłem sobie nogo i gitara. Teraz sprawdzamy, będzie działać? Działa. Gitara, bateria odblokowana, super, bardzo się cieszę, bo na tej baterii bardzo mi zależało do tej wkrętarki, bo ona jest taka lekka i poręczna. Także sytuacja została uratowana. I moje wnioski. Podczas yy, zwarcia w tamtej wkrętarce, widzieliście, znaczy nie widzieliście jak dym poszedł, ale ja wam opowiadałem, normalnie dym poszedł stąd. Zablokowało widocznie mm, tego B M S-a, że już nie dało rady obsługiwać urządzeń. Jak wsadziłem teraz do ładowarki, to ładowarka stwierdziła, że jednak z tą baterią jest wszystko w porządku i to była wina urządzenia i odblokowała tą baterię i teraz będzie już działała. Jak sami widzieliście, Bateria działa. Bardzo jestem zadowolony, że udało się ją naprawić, bo tak jak mówiłem, jest lekka i zgrabna. Dziękuję, że oglądaliście. Następny odcinek piątkowy prawdopodobnie będzie z budowy zgrzewarki, bo mam prawie całość nagrany, oprócz transformatora. Ona jest prawie skończona, ale wszystko opowiem Wam w tym odcinku, co będzie ze zgrzewarki. Zapraszam do komentowania, lajkowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!